Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś Opel Astra J z dwa tysiące dziesiątego roku w nadwoziu hatchback z silnikiem benzynowym jeden sześć turbo sto osiemdziesiąt koni mechanicznej w wersji stylistycznej O P C Line. Z przodu światła ksenonowe, ma też L E D y do jazdy dziennej, oryginalne felgi aluminiowe dziewiętnastki oplowskie. Co ten pakiet daje? Na dole jest dołożona lotka do zderzaka. Są nakładki na progi. Z drugiej strony, bo tu teraz pod słońce, ale coś tam widzicie, jeżeli patrzycie w dół. No, dobrze na tym kole Astra wygląda. Jeszcze ten kolor czarny, perłowy. Mhm. Jest naprawdę, jest ok. O, teraz możecie zauważyć, że ciutkę inaczej ten zderzak na dole się prezentuje. No. Auto ma hak, ale jest schowane w bagażniku. No i dobrze. Przy takim aucie taki dzyndzel wystający to tak średnio. Dobra. Obchodzimy. Patrzymy. No ładna Astra. Bardzo ładna Astra. Dobra. No, perła. <laughs> I teraz tak. O, ładna wykładzinka gumowa dołożona. O, wspomniany hak. A, samochód zarejestrowany, ubezpieczony w Polsce. Z tyłu są fotele. Proszę bardzo. Są mocowania Isofix. Są elektryczne szybki. Tu takie dekorki błyszczące. Wsiadamy do środka. O, jest to podświetlenie pod... E, teraz słońcu nie widać. Pod skrzynią biegów. Pipczy, bo jest klucz! Pipczy, bo jest klucz! dwieście sześć tysięcy kilometrów przejechane. I teraz tak. Elektryczne szyby z tyłu, z przodu. Tempomat. Sterowanie tutaj radiem, zmiana stacji radiowych. Kolorowy wyświetlacz. Radio jest z nawigacją, to jest radio D V D osiemset. Podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica. Samościemniające lusterko. Tutaj te ładne takie dekory, one tutaj też są. Skrzynia szóstka, ręczny, elektryczny. No, palimy pojazda. Ciach, co on nam tutaj zrobi? Standardową procedurę oplowską. Pach, pach, pach i cak. jeden sześć turbo, sto osiemdziesiąt koni. Przy stu osiemdziesięciu pięciu tysiącach kilometrów w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego zmieniany rozrząd, czyli dwadzieścia tysięcy kilometrów temu. To jest ten fajny silnik, bo potem te następne C D to tak jak ci mogę. Jest na ro-, na pasku rozrząd zmieniony. Nawet to jedzie. Nawet to jedzie. Kurde, fajna Astra.
Sorry, ale te koła <laughs> i tak nie oszukujmy się, koło tutaj robi robotę. Koło robi robotę w tej Astrze. No, świecą się ledy dzienne. Świecą się. Oczywiście, że się świecą. No się świecą, jak się nie świecą. A, prosto ma być. <laughs> Dobra. Astra J O P C Line jeden sześć Turbo. dwa tysiące dziesiąty rok. Zarejestrowana w Polsce. Trzymajcie się. Hej.